Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was bardzo kochani wszystkich serdecznie z strony Black War trzydzieści osiem i dziś nagrywamy drugi odcinek z D L C, bo kurwa mnie wywaliło ostatnim razem i po prostu cofnęło mnie wszystko do początku i kurde, przeszłem do tego momentu, pamiętam, że na tym się urwało, więc jedziemy z tym koksem dalej. Skończyliśmy bodajże już Amalię załatwiliśmy, więc da, se, serdecznie dajemy kurwa długą do niego. Ale pierw musimy się wszystkim rozprawić po drodze, że jeszcze kurwa rzućcie mi smoki i chuja jeszcze jakiegoś. You are dead. You are fucking dead, Ivan.
Powinno pójść łatwo.
Przełączamy szmatek sobą dwuręczną broń.
Co jej się stało? Jest tam w środku?
Przykro mi, bo się nie żyje.
Ona nie żyje.
Chyba już pójdę. <laughs> A żeś mi zapłacił, stary, tw-, cały twój majątek. No, kupię za to na pewno, że y, miecz y, z poziomu drugiego zenchantowany na minus jeden. Okej, jesteśmy tutaj. A sorry ludzie, to u mnie. E, ja tam ziomy, u mnie, raczej robotnice się tam kroją mnie w drugim pokoju, bo remont mam.
Jasne.
Ale dla moich fanów nigdy nie odwołam nagrywania, więc jestem tu z wami i odpalamy Shale. Dam, dam, dam.
Wydaje mi się, że to golem. Prawdopodobnie nieodwracalnie uszkodzony. Może istnieje sposób, żeby...
Powiedziano nam piętnaście minut temu, jaki jest sposób.
W końcu musiał nadejść ten dzień. Tym razem to nawet nie jest mak. Pewnie różdżka przypadkiem wpadła mu w ręce. Typowo.
R, ja też cię witam.
Stałam, zaczynałam, a więc niektórym nie na tyle, na ile bym chciała. Było dużo bieganiny i krzyków, a później wiele... Nigdy bym nie przypuszczała, że może istnieć coś mniej interesującego od wieśniaków, ale okazało się, że może. No, dalej. Niech mówi.
Jak brzmi polecenie? Być może ten Marusz niby wi...
Ten.
No dalej. Niech wyda mi jakieś... I nie czuję przymusu, by wykonać... A co ten na to? Domyślam się...
Czy na pewno chcesz? Proszę bardzo. Dobrze mieć jakiś cel w życiu.
W takim razie pójdę razem z tym.
Zasny zanieczyszczenie osobistych uznajmy jako cel w życiu. No pewnie!
Na razie.
Ja jestem Blackworld trzydzieści osiem i znajdziesz mnie na, na YouTube, jeśli tak bardzo chcesz.
To powinno być interesujące.
Między młotem a kowadłem, między młotem a kowadłem. No, ziom.
Tak.
Będzie w pierdol. Spelować, być spelem, mam spell. I zobaczmy jej spele. No tu ładnie, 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 ładnie. Tu przygrzmoca, tu, tam, tam, pierdolnie. Przeciwnik, skupisko. Postać otoczona przez co najmniej trzech przeciwników. Użyj zdolności drwina.
Jak sobie życzysz?
Ładnie. Więc sorry, moi drodzy, ale teraz się będę niestety musiał przełączyć na tak zwaną serdeczną tarczę. Jak rojo zabrzmiałem, kuźwa. Ech. Nie chciałem tego zrobić, proszę, nie bijcie mnie za to, proszę, proszę, okej, wynagrodzę wam to, ale nie bijcie. Bo też ten klucz zakrwawiony może się tak do skrzyni olewą.
Zaczynaj.
To nie będzie tam, kurde, ze sto suwerenów i milion expa. No dobra, powiedzmy, że nienawidzę was.
Oczywiście. Co teraz?
E, tarcza szmato. Ty żeś wyłącz to coś. Bo ty jesteś na kanapie. Czy coś tam, kurwa, jakoś to szło. Tak. I tak. Ładnie. Kurwa no. I teraz, moi drodzy, ruszymy sobie do Redcliffe. Tylko jeszcze wam coś fajnego pokażę w obozie. Po prostu pękać idzie. Tego nie zaplanowałem. No po prostu bullshit. A zakładam, że teraz nie będzie ob- obkrwawiona.
Gotowe.
No to było przecież realne. Aha. Fajnie, coś mi się tu zbugowało.
Już się robi.
Ok. Dobra, moi drodzy, teraz u Morrigan. Zobaczycie pewną akcję plus trzy wiekową kategorię.
Hmm?
Czyli już pewnie wiecie jaką.
Jesteśmy w obozie.
Więc najpierw pocałuję cię.
A, jakie romantyczne.
Tak romantyczne, całuję, a potem jeb ci z liścia, kuźwa, leżysz. Ma to, był to crit dziwko. Przepraszam za hałas.
Hmm?
Hmm.
Jesteśmy w obozie.
Dołączysz do mnie na piosie.
Hmm, być może.
<laughs>
Mam porozmawiać.
No mamy to kobietą.
O, a cóż to znowu? Przesłuchanie? Jak zamierzasz wydrzeć mi tajemnicę?
No chyba se jaja robicie. Kurwa, ja ich zajebę. Pokażę wam tylko coś. Tu sobie ładnie podpiszę. No. Zajebę kogoś. No, była super cutscenka, że się wyruchali na amen. Eee, dobra. Dobra. To by było na tyle, moi drodzy. Więc teraz ruszamy na mapę świata. Na mapę świata. Bierzemy Sheilę, Lelianę i Wynne.
Rzeczy samej.
I ruszamy do Redcliffe. Wioska na brzegu jeziora Kalnak. No nie wierzę, nie wierzę. Przecież to kuźwa jest, nie wiem, piętnaście kilometrów i tam jest nawet walka. No przecież nie dobijacie. No i co? Będzie jaka walka? To czemu dajecie dwa skrzyżowane miecze, czyli że będzie rozpierdol? No kurwa, jakie kłamstwo. Perfidne kłamstwo, kurwa.
Mam doskonałą
Perfidne kłamstwo. Z dupy wzięte. Hehe. Fuck you. Kupimy dla Mori. Kurwa, dla tej. Dla Leliany, bo krasnoludka jest jeszcze lepsza. Te rękawiczki zostawimy.
Ładnie. A, miałem ci jeszcze kurwa prezent dać. Ty się kurwa upominaj! Jebie wszystko po prostu.
Cóż, bardzo ci dziękuję.
Ładnie. Dobra. To niech sobie włączę te wszystkie spele.
Przestań mnie trącać.
No jak ci mam kuźwa trącać, jak ty jesteś piętnaście razy większa ode mnie? Po prostu to było tak logiczne zdanie, że no po prostu o mało co nie padłem. Po prostu brak słów. Moi drodzy, co z tymi kobietami jest? Co nimi jest nie tak? All of them, fucking all of them, fuck everything in the woman in kurwa ciąża and okres. Tomas!
Wydawało mi się, że widzę podróżników na drodze, ale nie chciało mi się w to wierzyć.
Tomasie! Dystans!
Jesteś tu, by nam pomóc.
Jesteś... Jesteś dla mnie dystansowny, Tomasz.
Arla?
Jesteś nieśmiały.
Czyli nie wiesz?
Kurwa, pana mnie to przejmować, spierdalaj. Serdeczna tarcza. Tak by powiedział Rojo, ale ja powiem tak. Kręcimy dalej. Momencik, sekundka. Tutaj muszę coś zbadać. E, kurwa, chodź tu. Kamerkę muszę sobie ustawić. Z mikrofonkiem oczywiście.
Nazywasz się Thomas, tak?
No oczywiście.
A kim są twoi towarzysze? Nie wyglądają na zwyczajnych wędrowców.
Nie wyglądam z bardzo.
Co za spostrzegawczość!
Nie, mój panie. Dopiero co przybyli i pomyślałem.
No, spostrzegawczość na poziomie geniusza.
Tworzycie dość niezwykłą grupę, delikatnie mówiąc. Mogę spytać, kim jesteście i co was tu sprowadza?
E, jestem Blackboard, a co tu robię, to moja sprawa, więc spierdalaj.
Szary Strażnik? Myślałem, że wszyscy zginęliście razem z moim bratankiem. Tak przynajmniej twierdzi Logen. Że wycofał swych ludzi, aby ich ratować. Że Cailan zar... Logen nazywasz... Jest pewien szary strażnik. Na imię mu Alister. Czy nadal jest wśród żywych? Naprawdę? Wreszcie jakieś dobre wieści. Ataki zaczęły się kilka...
Mogę wam pomóc w obronie, gdy jestem kurwa litosny.
Możesz pomówić.
Boję się, mamo. Kiedy przyjdą ci niedobrzy ludzie?
Jestem sobie krasnoludem i kurwa zapierdalam z golemem po mojej prawej stronie, stronie, a on kurwa robi mi za mego niewolnika i rozpierdolić masz to wszystko, a ja kurwa sobie kawkę napiję się.
Jak są? Wiesz, że ma...
Dobra. Nie na tym, kurwa, nie na e, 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 bo kurwa, mówię tarcza, dziwko. Moi drodzy, to by było na tyle.
Każdą noc.
Jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i nie zapomnijcie subskrybować kanału i oglądać reszty moich filmików na moim kanale. To by było na tyle. Mam już dzisiaj serdecznie dosyć. Po prostu, kurwa, no odpał tysiąclecia. Kosa w ryj. Nareszka.